Jednym z masaży oferowanych w galerii spa jest masaż tajski. Masaż jest idealnym sposobem na rozluźnienie mięśni. Przywraca harmonię i spokój w całym organizmie. Poprawia elastyczność i ukrwienie skóry. Dobrze wykonany masaż może przynieść ulgę dosłownie w kilka minut. Pod dłonią doświadczonego masażysty mięśnie zaczynają się rozluźniać, co umożliwia szybsze napływanie świeżej krwi do komórek. Wkrótce w mózgu uwalniają się endorfiny, czyli naturalne substancje przeciwbólowe. Pobudzona do żywszego krążenia krew rozprowadza je po całym ciele. Pod koniec masażu cały organizm jest zregenerowany, odprężony i napełniony pozytywną energią. Masaż australijski to godzinny masaż relaksacyjny całego ciała z wykorzystaniem pałeczek australijskich. Do masażu używa się specjalnego olejku makadamia. Ruchy rąk masażysty są rytmiczne. Masaż wywodzi się z masażu aborygeńskiego. Doskonale kształtuje sylwetkę i poprawia wygląd skóry.